Cześć, witajcie w kolejnym filmiku na moim kanale. Dziś będzie Q and A, więc zapraszam do oglądania. Przechodzimy do pierwszego pytania. Pierwszym pytaniem jest yy, skąd najlepiej kupić świnki? Tak, najlepiej kupić od jakiejś znanej hodowli, od najlepiej z hodowli jest kupywać, ponieważ świnki są tam najlepiej traktowane. Yy, mają tam zazwyczaj spokój, dobrze są dokarmiane i najlepiej się nimi tam opiekują. Czemu nie z sklepu zoologicznego? Dlatego nie, ponieważ w sklepie zoologicznym są byle jak traktowane, w sensie tak, że e, dostaną w misce tylko karmę, e, na przykład w drugiej misce wodę zamiast w poidełko i nie dostaną żadnych warzyw ani nic. Taki będą mieć jeden domek i tyle. I mniej więcej tak. Wiem, że kupiłem Zuzię ze sklepu, ale z tego sklepu, co ja kupowałam, one były akurat bardzo dobrze traktowane, w sensie tak, że miały różne poidełka, miały dwie miseczki, było, były trzy domki, gdzie każde po parze się schowało i tak. Kolejnym pytaniem jest, ile mam lat? Lat będę mieć dwanaście we wrześniu. I to by było takie szybkie pytanie. Kolejne. Czy świnki hałasują w nocy? To jest tak, że moje świnki, znaczy pierw Zuzia, jak, bo pierwszą kupiłem Zuzię. I Zuzia na początku strasznie hałasowała w nocy. Biegała po klatce, kwiczała, jadła, piła. Jeszcze jak piła, to nie, um-, nie umiała tak pić z tego poidełka i tak zawsze hałasowała, jak to robiła. I też <laughs> gryzła klatkę. I, ale po jakimś miesiącu przyzwyczaiła się. Później za jakieś pół miesiąca przy, y, przyszła właśnie Asia. Ale Asia nie stwarzała takich problemów w nocy jak Zuzia na początku. Więc na początku tak, ale można świnkę przyzwyczaić do tego, żeby po prostu nie, nie odzywała się tak w nocy. No, nie, nie, nie kwiczała, jak to tak mogę nazwać. I kolejnym pytaniem jeszcze, czy świnki morskie można brać od razu, jak przyjadą do domu?
To pytanie jest trochę dziwne, ale odpowiem na nie. To jest tak, że mo- można, znaczy, przepraszam, nie można, ponieważ można dopiero brać, jak już są troszkę oswojone. Czyli jak na przykład są jakieś cztery dni w domku czy coś takiego. Ja wam mówiłam w filmiku na moim kanale, jak oswoić świnkę i może wam dam linkę, jak mi się będzie <laughs> chciało, to dam wam linkę, jak mi się nie będzie chciało, to po prostu poszukajcie sobie na moim kanale i tam właśnie będzie dokładnie to opisane. I nic, to by było na tyle w tym odcinku. Oczywiście, oczywiście jeżeli wam się odcinek spodobał, to lajkujcie, subskrybujcie i komentujcie, ponieważ umacnia to mój kanał i ja bym się z wami żegnał. Pa, pa!